Turniej Stobierna CUP to jeden z turniejów współfinansowanych przez Ministerstwo Sportu i Turystyki w ramach programu kompensacyjnego. Głównymi bohaterami są tutaj młodzi zawodnicy, dlatego posłuchajcie, jak mówią o swoich pierwszych wrażeniach i pasjach do piłki nożnej. Na początek powiedzcie, dlaczego w ogóle gracie w piłkę nożną? Co wam się w tej dyscyplinie najbardziej podoba?
Nie wiem, że można się kiwać i strzelać gole.
A tobie?
Mi to samo.
Że można uprawiać sport, robić to, co najbardziej kochamy.
Z jakim nastawieniem dzisiaj przyjechaliście na ten turniej? Na co trener powiedział, żeby zwracać uwagę? Dobra zabawa?
No, czasami tak mówi, żeby się bawić.
A ty? Ty jakie nastawienie na dzisiejszy turniej?
Wesołe.
Wesołe. A kolega, powiedz mi, komu kibicujesz, jakiej drużynie?
LKS Jasionka.
Chłopcy, dlaczego gracie w ogóle w piłkę nożną? Co jest w tej piłce nożnej takiego fajnego, że akurat ją uprawiacie?
Bo po prostu jest dużo popularnych piłkarzy i jest fajna ta piłka.
Mhm. A ty dlaczego grasz?
Bo mój tata gra w piłkę i od dziecka lubiłem ten sport.
Super. A ty?
Bo mój tata też grał w piłkę i uwielbiam ten sport, tak jak mój tata.
Mhm. Widzę coś tam, o jakiś bandaż na ręku. Coś się stało już dzisiaj, czy to wcześniej?
Wcześniej, złamałem rękę.
Aha, okej. A kto jest waszym w ogóle idolem piłkarskim? I dlaczego?
Cristiano Ronaldo, bo jest fajny i dużo ma zwodów i tak dalej.
Mhm. A twój?
Też Cristiano Ronaldo, bo załóżmy też ma dużo zwodów fajnych, no swoich. Też umie, w dobrych klubach grał.
A dla ciebie kto jest idolem?
Też Cristiano Ronaldo.
O Jezu, to klub, fan klub Cristiano Ronaldo. A lubicie Leo Messiego? A dlaczego?
Nie. Nie wiem.
Bo gra w Barcelonie, prawda?
Za niski. Bo jest za niski, za niski jest.
Ale jaką ma technikę?
Słabą.
Kogo chcecie pozdrowić na koniec?
Naszego trenera.
Jak ma na imię?
Sebastian.
A ty?
Mamę, tatę, rodzinę całą i trenera.
Mamę, tatę, kuzynów i babcię i trenera.
Pamiętacie, kto was w ogóle przeprowadził na pierwszy trening i dlaczego zaczęliście grać w piłkę?
Ja zacząłem dlatego, że mi się to podobało.
Mhm.
Mnie tata zapisał i ja miałam tam kolegę, gdzie też grał w KS-ie Zaczernie i poszłem na pierwszy trening.
Zaczęły się wakacje. Jakie plany na wakacje? Gdzie jedziecie?
Ja do Gdańska jadę. I jeszcze na półkolonie na następny tydzień.
Okej.
A ja już byłem na wakacjach w Turcji i chyba pojadę jeszcze do babci na wakacje.
Mhm. A powiedzcie jeszcze, na jakiej gracie pozycji?
Ja teraz...
Czy na każdej?
Tak, ja...
A gdzie ci się gra najlepiej może, tak? Bo to w tym wieku to jeszcze...
Najlepiej mi się gra na obronie.
Mhm. A dlaczego?
Dlatego, że mogę bronić strzały, które inni wykonują i mogę zabierać piłkę.
Okej, a ty?
Na prawym skrzydle i na obronie.
Mhm. I jak często trenujecie? W tygodniu?
2 razy w tygodniu. Ja trochę więcej, bo ja mam 3 grupy.
O proszę. To chcesz kiedyś zostać w przyszłości piłkarzem?
No!
A w jakiej drużynie chciałbyś zagrać kiedyś?
W Zaczerniu.
O, w seniorach. Super. A ty w jakiej drużynie kiedyś w przyszłości? Oprócz KS Zaczernie, bo to wiadomo, logo zobowiązuje.
W FC Barcelonie.
A dlaczego Barcelona? A nie na przykład Real Madryt.
No
Tu koledzy.
nie, tylko Barca, tylko Lewandowski.
Jesteśmy po pierwszej części turnieju Stobierna Cup, a ze mną wiceprezes KS Stobierna Adam Wnęk. Cześć Adam.
Witam serdecznie.
Powiedz, co to dzisiaj była za tak duża impreza, bo mnóstwo dzieciaków, rodziców, więc pochwal się, co wy tu dzisiaj zorganizowaliście.
Tak jak powiedziałeś, jesteśmy po pierwszym dniu turnieju Stobierna Cup. Rozgrywaliśmy w dniu dzisiejszym mecze na czterech boiskach, w trzech kategoriach wiekowych. Graliśmy kategorię U7, czyli rocznik 2018 i młodsi, U9 2016 i młodsi oraz U11, czyli rocznik 2014 i młodsi. Mamy za sobą rozgrywki. Jutro jeszcze przed nami drugi dzień zmagań dla grupy U16, czyli rocznik 2009 i młodsi. Łącznie w Stobierna Cup wzięło udział około 310 dzieciaków z terenu gminy Trzebownisko oraz Rzeszowa i sąsiednich gmin.
Rozegraliśmy wiele meczy, wiele emocji, świetna zabawa. Staraliśmy się jak mogliśmy, żeby stanąć na wysokości zadania pod kątem organizacyjnym. Myślę, że dzisiaj naprawdę wszystko ładnie się ułożyło, pogoda dopisała. Tak jak wspomniałeś, udało nam się w ramach programu kompensacyjnego uzyskać dofinansowanie, w ramach którego zakupiliśmy sprzęt sportowy niezbędny do przeprowadzenia turnieju. Zakupiliśmy piłki, również sfinansowano nam kwestie związane z wyżywieniem dzieciaków, dzięki czemu dzieciaczki podczas turnieju mogły dostać darmowe napoje. Również serwowaliśmy kiełbaski i frytki, które się dzisiaj cieszyły naprawdę wielką popularnością. Oczywiście wszystkie kwestie organizacyjne również zostały pokryte, takie jak koszt związany z opieką medyczną, z sędziowaniem. Także naprawdę, naprawdę wielkie, wielkie dzięki pod tym kątem, również Tobie, bo bez Ciebie jakby nie udałoby się nam tych środków pozyskać. Tak jak wspomniałeś, turniej był bez wpisowego, całość kosztów został sfinansowany przez nas oraz przez środki z ministerstwa. Tutaj też warto wspomnieć na osoby, które mi w tej całej organizacji pomagały, bo również prezes KS Stobierna, wiceprezes drugi i nasi, że tak powiem, kochani rodzice, którzy się zaangażowali, zorganizowali i owoce, i poczęstunek w formie słodkiego stołu. Także myślę, że organizacyjnie wyglądało to bardzo dobrze. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Też jest to ciekawe rozwiązanie alternatywne. Jedno jest pewne, każdy z was. Uwaga, na 3, 4 krzyczymy, dziękujemy. 3, 4! Super! I my... Ile macie medali? Krzysiu? 6, 4.
W takim razie co jest bramkarzem?
Tutaj wszyscy są równi. Dzisiaj tak naprawdę bawimy się w turniej piłkarski. Tu nie chodzi o rywalizację, tu chodzi o emocje. Tam jeszcze Messi czy Ronaldo?